Cześć! Serdeczności za wspaniałe komentarze, za super fajne e-maile. Cieszę się, że doceniacie moją pracę i jeszcze raz przypominam, robię to dla siebie. Jestem egoistą. Pragnę, żeby moja rodzina żyła otoczona wspaniałymi, dobrymi ludźmi, którzy wzrastają, którzy są w obfitości, którzy są wolni. Pragnę, żeby dzieci, z którymi mój syn, moje córeczki spędzają czas, żeby były wolne, żeby znały świat, który był dla nas niedostępny. Jestem egoistą i sugeruję Ci, żebyś skupiła uwagę na sobie, na tym, żeby mieć wspaniałe życie w tu i w teraz. Zaraz Wam powiem, czego się spodziewam w 2022 roku, ale jeszcze chciałem przypomnieć, że 31 grudnia, dzisiaj, jest szczególnym dniem, ponieważ to są imieniny papieża Dewianta oraz urodziny papieża Dewianta Zbrodniarza. W zasadzie to zawsze idzie w parze. Taka robota. Mamy też świętego, wielu świętych papieży, ale mamy szczególnego świętego papieża, który jest patronem pedofilów. <laughs> Przepraszam. Jeżeli celebrujesz nowy rok kalendarzowy, bardzo durnego kalendarza, bardzo prymitywnego kalendarza, gdzie nowy rok zaczyna się w środku nocy, w środku zimy, no cóż, fajnie jest się cieszyć każdą chwilą, cieszyć się z rodziną, ale nie przekazuj energii do tego, jeżeli możesz. Nowy rok, nowe odrodzenie, nowy cykl rozpoczyna się na wiosnę, ze wschodem słońca. To jest nasza przestrzeń energetyczna. Czego się spodziewam w 2020 roku, to jest to, że energia, którą zainwestujesz, którą przekażesz od siebie wraz z uwagą, będzie bardzo silnie owocować. A więc jeżeli zasilasz strach, czyli boisz się, będziesz żyć w strachu. To będzie rok strachu, przerażenia. Jeżeli będziesz zasilać radość, wolność, uwalnianie się, uzdrawianie, uleczanie, szukanie w sobie, jestem przekonany, że będziesz miał cudowny rok. Kolejna sprawa, jeżeli zasilasz podatkami zorganizowane grupy przestępcze, nazywane rządem, administracją, biurokracją i tak dalej, i tak dalej, wspaniale, będziesz mieć więcej terroru, więcej restrykcji, więcej dewiacji, więcej demolki ekonomicznej, społecznej, kulturowej, pod każdym względem i śmiertelność ofiar tych ludzi będzie wzrastać, wiadomo, prawda? Więc jeżeli przekazujesz w tą stronę energię, No cóż, co możesz zrobić? Zrób wszystko, żeby przekazywać energię dla siebie, dla swojej społeczności, z dala od pasożytów, polskojęzycznych pijawek. Kolejna rzecz, bardzo ważna. Jeżeli zasilasz wielkie korporacje, kartele, które nie są zobowiązane do płacenia czegokolwiek, nie ponoszą żadnych konsekwencji za swoje zbrodnie, za niszczenie gospodarki, za niszczenie jakości żywności, produktów itd., itd. Jeżeli spędzasz czas w wielkich supermarketach, w wielkich sieciach handlowych, to wiadomo, to będzie się rozwijać, być może niedługo będziesz mieć przymus, będziesz mieć obowiązki wchodząc na salę do sklepu, nie tylko założyć namordnik, czy zrobić jeszcze inne idiotyzmy, ale trzeba będzie się pokłonić, trzeba będzie znieść kasjerkę, która będzie miała zły humor, która będzie zachowywać się jak Gerda SS, prawda? Więc jeżeli to zasilasz, proszę bardzo, dostaniesz to z powrotem. Jeżeli alternatywnie wspierasz małych, lokalnych producentów, płacisz gotówką, prosisz, żeby nie nabijać na kasę, żeby nie pobierać paragonu, wymieniasz się z ludźmi z twojego środowiska, zatrudniasz ludzi ze swojego środowiska, wspierasz, wymieniasz się, tworzysz struktury, szkoły, okręgi wsparcia, wymiany. Co cię może czekać, mój drogi, kochany człowieku? Zasilaj energią wszystko, co jest dobre, co jest wartościowe. Pieniądz to jest energia. Twoja uwaga to jest energia. 2022 rok będzie wspaniałym rokiem tylko dlatego, że wielu ludzi będzie wzrastać i kwitnąć i będą wolni, szczęśliwi jak nigdy do tej pory. A inni będą już nie na kolanach. Będziecie się czołgać i zdzierać twarz o beton. Więc prosta sprawa. Bardzo skrajne bieguny, wszystkie są dostępne. Równie łatwa droga w tym kierunku, jeżeli potrzebujesz jakichś ciężkich doświadczeń. Ciesz się tym. Będziesz mieć wielką szansę ku temu. Jeżeli potrzebujesz być wolny, czysty, szczęśliwy, spełniać się, wspaniale! 2022 kalendarzowy jest rewelacyjny. Od wiosny robimy wielką falę. Wspierajcie nas, wspierajcie nas, pomóżcie nam, pomóżcie sobie. Nie musicie przelewać pieniędzy. To jest bardzo pomocne. Potrzebujemy tego bardzo. Dobra energia, dobra wymiana, lajki, podaj dalej, napisz super fajny komentarz, spotkaj się z ludźmi, szukaj kontaktu, dowiedz się, miej jakieś pomysły, realizuj siebie, odkryj coś nowego w swoim życiu, pięknego, powrót do ziemi, do natury. My jesteśmy ludźmi ziemi, żyjemy jako ziemianie na powierzchni naszej matki Gai. To jest coś wspaniałego. Będziemy celebrować wielkie święto, wiosna.
I mam nadzieję, że spotkam Was wszystkich w jeszcze lepszym zdrowiu, w jeszcze większej obfitości, w jeszcze większym spełnieniu. Dzisiaj piękny, słoneczny dzień, tak jak wczoraj, tak jak jutro. Jestem w teraz. Nie interesuje mnie cała chucpa. Nie wiem, co się dzieje na świecie. Co za różnica. Wiem, co się dzieje w tym świecie, w najważniejszym świecie. Tu porządek, wielkie oczyszczanie. Masz czas do wiosny, żeby siebie ogarnąć. Totalne oczyszczanie. Zobacz na moim kanale, wrzucę Ci link. Przeczytaj sobie, obejrzyj film, podyskutujmy na ten temat. Zobacz, jakie wielkie korzyści. Już! Już się wiele dzieje, ale to jest tylko początek. To jest tylko początek. Wejdź na Akt Woli. Zobacz, czy tam jest coś dla Ciebie. To jest za darmo, jakieś tam 3 euro taki, wiesz, żeby nie było botów, żeby nie było trolli. Możesz wesprzeć mnie bardziej, możesz wejść na watachę czy na jakieś inne rzeczy. Nie ma znaczenia. Zrób sobie bardzo dobrze. Niedobrze. Zasługujesz na bardzo dobrze. Zatroszcz się o najbliższych. Napraw jakieś relacje. Nie obchodzi mnie twoje lęki, twoje jakieś fanaberie, że boisz się, że jakaś kolejna wersja tego, srego i tak dalej. Jasne, jasne, oddychaj, chodź na spacer, dotknij ziemi, przytul drzewo, przytul się, pocałujmy się, obejmijmy się, bo nie wolno, nie wolno tego robić. To tym bardziej mi się chce. No cóż, nie będę się rozgadywał. Jest mi bardzo miło, że tyle się wydarzyło wspaniałych rzeczy. Wiele pracy, szczęśliwej pracy i wspaniała ekspansja na wielu poziomach. Myślę, że przeszliśmy taki moment, jakby to powiedzieć, no ten brudny. Tak czuję, że przeszliśmy brudny moment i teraz jesteśmy przed zbiorami. Jesteśmy przed zbieraniem wspaniałych, wielkich, energetycznych owoców czystości, miłości, dobra, nie nadziei, prawdy. Cześć.